Dobra, już jestem Dominik i dzisiaj będzie krótki odcinek, bo chciałem pokazać, jak mój piesek otwiera Megaboxa i co wyleci w ogóle. Więc klikamy Megabox. I czekajcie. A nie, musimy tak. Patrzcie. No. Nie otwiera. Otworzył troszkę. Ale no raczej chyba piątka. A jednak! A jednak! A jednak coś mamy. Jest git. Mamy coś. Czekajcie. Dobra, już jestem. I otwieramy. Bo Gucio mi trafił i... Baza mi trafił! Dobrze! Dzięki, Niniuś! I widzicie? Możecie dać też swojemu piesku dać otworzyć. To wam coś wyleci. I jeśli się wam podobało, to dajcie lajka.